Rok 2021 będzie dla PS Vita równie ważny, co moment jego premiery. Sony potwierdziło, iż zamyka w sierpniu sklep z grami cyfrowymi przeznaczonymi dla tego handhelda. Krótko mówiąc, następuje zamknięcie PS Store. Nie kupimy już nowych gier, choć nadal będzie możliwe ściąganie tytułów już zakupionych. Tym samym otrzymujemy komplet. Konsola nie jest produkowana od 2019 roku, wstrzymana została też produkcja fizycznych kartridży, na których dystrybuowane były gry. A teraz domyka się ostatni fragment, którym jest wyłączenie PlayStation Store dla PS Vita. Na znak solidarności zamknięcie PlayStation Store dotyczy nie tylko Vity. Zakupów nie zrobimy też na PlayStation 3, który również zostanie odcięty od sklepu. Ale co tak naprawdę oznacza to dla Vity? Czy handheld ma jeszcze sens w 2021 roku? Premiera PlayStation Vita w zależności od regionu świata miała swoją premierę w 2011 i 2012 roku. I choć losy tej konsoli były specyficzne, niemal każdy gracz mógłby powiedzieć to samo. PS Vita miało niesamowity potencjał, który nie został wykorzystany. Losy konsolki były przeciętne i składały się na niego różne czynniki. Niemniej w telegraficznym skrócie, choć Vita zyskiwała miłośników, traciła też zainteresowanie producenta. Kiedy w 2013 roku premierę miało PlayStation 4, skupienie Sony skoncentrowało się na konsoli stacjonarnej, czyniąc z Vity coś w postaci przycisku do papieru bądź konsoli do gry zdalnej na PS4. Każda historia ma jednak dwie strony medalu. W początkowej fazie życia Sony dość intensywnie wspierało Vitę. Ciężko jednak ukryć, że wysokobudżetowe gry jak Killzone Mercenary czy Tearaway po prostu nie zarabiały na siebie. Gracze uwielbiali najczęściej handhelda Sony, lecz ich liczba była zbyt mała, aby sprzedawać gry w odpowiedniej liczbie egzemplarzy. I tym sposobem już w 2-3 lata po premierze mówiono, że Vita to martwy sprzęt, który mimo wszystko zyskiwał jednak grono miłośników. I w stanie zawieszenia oraz pewnej stagnacji konsola trwała do 2019 roku. Ogłoszono wtedy zaprzestanie produkcji, a także kartów z grami. Mimo wszystko jednak konsola trwała dalej. Aż do teraz. Zamknięcie PS Store z cyfrowymi grami z pewnością będzie odczuwalne, ponieważ choć PS Vita było niedocenione, istniał swobodny dostęp do gier, właśnie dzięki PlayStation Store. Jak będzie po jego zamknięciu? Krótko mówiąc, nie wesoło.
Brak gier cyfrowych nie oznacza końca gier w ogóle. Istnieją przecież gry w pudełkach, fizyczne egzemplarze. Oczywiście to prawda, choć wachlarz tytułów jest ograniczony. W dodatku gry pudełkowe nigdy nie były tanie. Tym samym po zamknięciu cyfrowego PS Store prawdopodobnie ich ceny wzrosną jeszcze bardziej. Będzie to w końcu rarytas, ponieważ innej, oficjalnej drogi zwyczajnie nie będzie. Zdobycie gry fizycznej będzie cięższe i droższe. Wręcz można zapytać, na ile opłacalne? I nie ukrywając, będzie to opcja dla miłośników. Dlatego kto może, robi zakupy właśnie teraz, póki ma jeszcze czas. Przypomnijmy, że wyłączenie sklepu nastąpi w sierpniu 2021 roku. Wyłączenie sklepu dla Vity prawdopodobnie wzmocni skalę piractwa. Skąd bowiem wziąć gry cyfrowe, skoro oficjalny sklep Sony będzie zamknięty? Jest to pytanie bez odpowiedzi, przynajmniej z tej legalnej, oficjalnej perspektywy. Nie jest to czas i miejsce do rozmów o piractwie, choć prawdopodobnie w sierpniu wielu miłośników handhelda zdecyduje się na zmodyfikowanie konsolki, uzyskując dostęp do nieautoryzowanych kopii gier. Niemniej modyfikacja konsoli to nie tylko piractwo, ma ona również jasne strony, o których być może porozmawiamy przy innej okazji. Wyłączenie PlayStation Store z pewnością nie jest dobrą nowiną. Czy w takim razie PS Vita warte jest polecenia w 2021 roku? Odpowiedź na to pytanie jest trudna. Konsola nie jest produkowana, sklep z grami cyfrowymi będzie zamknięty, a wachlarz fizycznych gier jest drogi oraz ograniczony. I czy w takim wariancie poleciłbym komuś PlayStation Vita? Chociaż PS Vita ma naprawdę sporo plusów, myślę, że sytuacja może odbić się pozytywnie, lecz na starszym handheldzie Sony, PSP, i prawdopodobnie właśnie jego bym polecił. Dlaczego? Przede wszystkim PSP jest dziś dość tanie, a jednocześnie było bardziej mainstreamowe. I chociaż na PS Vita dało się zagrać w gry z najwyższej półki, konsola zmigrowała z czasem w kierunku gier indie oraz JRPG. Tym samym na PlayStation Portable znajdziemy gry ze znanych serii takie jak Call of Duty, Medal of Honor, Metal Gear Solid, Silent Hill, Prince of Persia czy GTA. Wydaje się, że typowy gracz znajdzie więcej znanych gier na PSP, a jednocześnie gry te są taniej do znalezienia na Allegro, eBay czy innych serwisach aukcyjnych. Dlatego nowemu graczowi prawdopodobnie poleciłbym właśnie PSP. Niedrogie, bardziej mainstreamowe, a fizyczne gry są tanie i łatwo dostępne. Ponieważ dla tych, którzy nie chcą piracić, użytkowanie PS Vity będzie trudniejsze. Ponownie, bez sklepu cyfrowego pozostaną fizyczne egzemplarze gier, które tanie nie będą, przy czym ich lista na polskim Allegro jest ograniczona. I nie ulegnie to poprawie. Kartridże z grami nie są już produkowane.
Wydaje się, że rok 2021 jest końcem dla Vity. Przynajmniej tym oficjalnym, ponieważ scena homebrew konsolki jest bardzo aktywna, czarując chwilami niesamowite rzeczy. Niemniej po 10 latach od premiery handheld przechodzi na emeryturę. Konsola jest nadal świetna i zachęcam do zakupów w PS Store, póki ciągle działa.
PlayStation Vita inspires new ways to game.
Ponieważ dla przypomnienia, wyłączony zostanie tylko zakup gier. Ściąganie kupionych już tytułów będzie ciągle możliwe. Vita to świetny sprzęt, który posiada multum dobrych gier.
PS Vita, new gaming experiences are possible.
Niemniej dla nowego gracza, który w 2021 roku chciałby kupić handhelda Sony, prawdopodobnie poleciłbym PSP.
Vita's new control features make it easy to play.
Jak na wyłączenie stora dla Vity zapatrujecie się wy? Wybieracie Switcha, gracie na Vicie nadal, bądź odkurzacie z szuflady swojego PSP?
Now, the biggest and best games are even better.
Dajcie znać w sekcji komentarzy. Trzymajcie się, cześć.